Witamy was bardzo serdecznie, jestem Vegas i ruszamy z kolejnym filmem z gry Condemned Criminal Origins.
Jestem Active. Tak, niestety.
Jakie tam niestety, to nie tu, w drugą stronę.
Tędy weszłeś?
Tak. To wtedy tutaj jebłem fotę i teraz do przodu.
Sweet focie?
No. Topór.
To w poszukiwaniu topora. Jakaś ruła, to tą rułę mamy, nie?
To masz tą rułę.
Bo nie wiem, jak to się gra.
I powiem, o duża ruła.
O, duża ruła. Kurwa.
O, masz apteczkę.
Tak jest. Rozwalę mnie to.
<laughs> No.
To Rojo robił, nie? Nie.
Tak, profilaktycznie napierdalam.
Tu?
Tak, zeskocz.
Kurwa, jakby nie mógł po schodach. Ja pierdolę, się wystraszyłem. Co ja się zesrał chyba.
Mówiłem, że mogę ja zagrać.
Nie no, bez jaj gramy.
Tak?
Jak myślisz, tu czy tu?
Do góry. A u góry ryj.
Coś mi się wydaje, że w tym odcinku będzie ostre kombinowanie.
Mi się wydaje, że zaraz ci coś wyskoczy, cię rozpierdolę.
Kurwa. O, apteczka tam gdzieś była chyba.
Najpierw się za- o, obejrzyj, o, jest punkt, punkt kontrolny, to coś się...
Jest zapisywanie.
O, ktoś coś wchodzi.
Nie, kurwa. Aaaa!
Gruby!
Spacja mi kurwa wyleciała! No nie!
Ej! Lekko naciskaj tą spację, kurwa, bo...
Która godzina?
No dwa gwizdy w pół do pizdy. Dziesięć po.
To mów mi, kiedy będzie koniec, dobra?
No.
Weź łapę.
Zajeb mu, jedynka!
O!
Masz pani chuju. Jeszcze jedno jest.
Dawno w tą grę nie grałem. O, jest topór.
Masz topór.
Wracamy, nie? O, kurwa! To jest kurwa! <laughs>
Nie wracaj na chuj.
Co na... Chuja.
Jak trzeba będzie wrócić, to wrócisz.
A mamy wrócić. Ja pierdolę.
Jesteś tego pewny?
Tak, jest. Tego chyba pewnie.
To spróbuj kliknąć tam ten guzik.
Tu pana nie było żadnego guzika.
Mm.
Kurwa, no ja pierdolę! Ty pizdo, głupia! No ty głupia pizdo! No, żrej gruz. Ja pierdolę. Na jakim my chłopie gramy poziomie? Że tak ciężko.
Normal. Uważaj z tyłu.
Ja pierdolę! Ile ich tu kurwa?
Skopa! Skopa! Skopa!
Kurwa!
Musisz, jak dajesz mu skopa, to od razu blokuj.
No bo spacja mi wylatuje, a którym jest blok w ogóle?
Prawym.
Aha, dobra. No kurwa, gdzie tu życie jakieś?
Weź rozglądaj się, bo tu zaraz będzie te, te drzwi do rozpierdolenia. Nie, to nie tu. To drugie.
Ale to było życie. Nie ma życia.
Ale to życie żeś wziął.
Tu był też chyba.
Coś tu.
Zapiszę sobie. Którym? To dziewiątą chyba, nie?
Nie, to zależy.
Czekaj. Mamy tu zapisz. Okej. Wiesz, na wszelki.
Tu masz z boku.
Co, że niby nikogo nie ma? O,
O, i nawet dwie.
no, o, jak dobrze.
Rozpierdalaj te drugie drzwi. Drugie! Przed tobą.
Chciałem zamknąć te, które otworzyłem.
Ta, jak zamknąć, jak je rozpierdoliłeś?
<laughs> No i kto kurwa chce się napierdalać?
Nie, nie. Pierdol to.
Gdzie tutaj?
Tu byłeś, bo tutaj topór zostawiło, widzisz? Na dole topór.
To tam jest w dół, nie?
No.
Czy tu?
W dół. W dół.
No dobra.
W dół!
Pierdolaj. No tutaj byłem.
W dół. No to masz się wrócić.
Się boję tej gry.
Trzeba było kurwa zacząć grać.
Co by było, jakbyśmy w Cry of Feara grali?
Na chuj to.
Chuj tam. Byś srał po nocach.
Na chuj to.
Co chuj tam. To nie idziemy po tej drabinie, co tu była, nie? Tutaj o było przejście.
To się kurwa połóż. Turla jeża. Dawaj do góry kurwa. Tu chuja ma. Dawaj do góry kurwa.
No wiem.
To coś opierdalasz.
<laughs> Opa.
I z tyłu będzie. Jeb. Ej lipa.
Tu byliśmy.
I teraz się wracamy. Patrz, tu byliśmy, przecież tutaj te apteczki, bo to myśmy po prostu kółko zrobili. Spróbuj coś z tym guzikiem zrobić tutaj. Weź press the button.
Nie rozpierdol. No włącz.
Nie da rady włączyć, chłopie.
Tu masz jakieś... A nie w tej chwili.
Czekaj, tutaj byliśmy.
Byliśmy?
Nie, idziemy.
Topór jest, to tutaj byliśmy.
Która godzina?
Byliśmy.
O, weź mi informuj, kiedy odcinek zakończymy.
O piętnasta piętnaście, haha.
To czekaj, tu rozpierdoliśmy te drzwi.
No.
To tu chyba, nie?
No.
A tutaj co jest?
No. Tu byliśmy. Pamiętam te rury.
Ja pierdolę, się rury przestraszyłem. No tak, tutaj byliśmy. Okay. Ale ten gościu po prostu sprinta ma profesjonalnie.
Tu byłeś.
To przed chwilą skończyliśmy, to zapierdalamy tutaj.
Tu też byłeś.
Może tu coś trzeba.
Może tutaj trzeba wleźć.
Trzeba jakoś wejść, ale jak?
Z boku. O, proszę. <laughs> O, winda. Winda, kurwa.
No wiem, że winda, ale patrzę.
No masz tam déjà vu miałeś, te do rozdupcenia siekierką.
No ale... A co, mogę na drugie wjechać?
Drzwi miałeś do rozdupcenia siekierką.
A dupa, miałem tu jechać. O, do góry jedziemy.
Ale mogłeś drzwi siekierką. Ale siekierką mogłeś rozdupcyć.
Dobra, cicho. Ile? Cztery?
O, pięć. Who's gonna fight for the real?
Kurwa.
Wyjdzie, że to pewnie ci wyskoczy, kurwa, to na ludziów. O, przycisk przeciwpożarowy, weź kliknij. Gówno nie można kliknąć. Kliknij, kurwa. O, znajdźka. Miau.
No nie. Przy...
Co ten kur... Widziałeś? Ptak robi miał. Miau.
Zajebałeś ptaka!
Miau. Z tyłu.
Myślisz?
Z tyłu.
Mhm. Mi się wydaje, że tu gdzieś.
Nie, do przodu. O, apteczka. Ale po co ci apteczka?
A ja mam co?
Dawaj, wpierdalaj do którychś drzwi.
Dobra, lecimy z koksem. Kurwa, kto chętny taki? Ja! Zostaw mnie, kurwa! Sam się chwyć! Aaaa! Ty chuju! Ty chuju!
Skopa go! Skopa go! Kop!
Wypierdalaj, kurwa!
Kop! Kop!
Ech, kurwa. Ech.
Tam była apteczka.
Co jest, kurwa? Gdzie? Gdzie, kurwa?
Ktoś strzela. Tam jest ogień.
No kurwa!
Motherfucker.
Graj.
Fuck.
No, no. Co?
<laughs> Spacja uciekła.
A, to, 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 to o której tam, o piątej, tak?
To tam pod... Dobra, to było trzynasta, dobra?
Ło, w dupę!
Dobra, spierdalaj.
Czekaj! Chuja z shotgunem trzeba rozpierdolić.
Rozpierdol. Bo to jeszcze ten gruby, a ty, ty, możesz jeszcze, no właśnie, o. Tam jest drugi jeszcze, kurwa.
O, szczerba! Strzelaj! I jeszcze...
O kurwa, Dawid!
Nie ma jeszcze!
No nie!
Jeszcze amunicji nie było!
Dobra, daj, ja sobie
I co, o której? Może być? A mogę iść z wami? Że wam tam nic nie zrobię, będę grzeczny.
<laughs>
Tu byłeś, to, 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 tośmy zesrali się w majczochy. O.
Co chyba kończymy na dzisiaj, nie?
Płyn. Nie, możemy skończyć, dobra. To w następnym odcinku znajdziemy coś naszymi narzędziami.
Specjalistycznymi.
Tak, i żegnamy się z wami, Vegas.
I aktyw.